No ja się mogę tylko śmiać.
Nie miałem dowodu osobistego.
Jak ja zostawiłem plecak w taksówce,
Karnej dla Interu, proszę Państwa.
Lukaku!
Jak tam, chłopie? Wstałeś już? I witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiejszy dzień jest szczególny, specjalny, jedyny w swoim rodzaju, można powiedzieć, prawda? Znaczy w sumie nie dzisiaj tak naprawdę, dzisiaj jedyne co to sobie lecimy. Lecimy sobie do Włoch, proszę Państwa. Mimo że jest prima aprilis, taki dzień się wylosował, to tak. Dzisiaj lecimy do Włoch. Nie będziemy lecieli sami. Jak możecie się domyślić, skoro lecimy do Włoch, to trzeba będzie też pójść na mecz. I tak, pójdziemy na mecz, w rzeczy samej. Ale to za jakiś czas, póki co, no, trzeba dostać się na lotnisko, dostać się do Turynu, bo lecimy oczywiście do Turynu. Lecimy do Wrocławia. Z Wrocławia do Turynu. No, pierwszy raz będę na meczu Juventusu. Pierwszy raz będę we Włoszech, pierwszy raz będę w Turynie. No i tak jak mówiłem, nie będę sam, ale to raczej wszyscy już widzieli. Pora dostać się do Wrocławia. Powinniśmy być teraz w samolocie do Turynu, a co się stało?
No w sensie... <laughs> No to znaczy ja... No ja się mogę tylko śmiać, no ale no... No co?
Nie miałem dowodu osobistego w formie fizycznej i teraz gdzieś źle poszliśmy chyba. No, to wracamy.
Ja pierdolę, co za debil.
Jak się nie uda przebukować na jutro, to jesteśmy w dupie generalnie. Znaczy ja jestem, bo znaczy Olaf w sumie też, bo on mógł polecieć, ale uznał, że nie, że poczeka na kolegę.
No, będę sobie sam zwiedzał Turyn. Ale powiem ci, takiej przygody nie miałem. No trochę polatałem w życiu.
Trochę pospałeś jeszcze przed wylotem.
Takiej przygody. Jeszcze nie spałem całą noc.
Właśnie.
Spałem na tych połamanych krzesłach godziny 30. I ten nie ma noc.
Jest jeszcze opcja, żeby się dostać do Włoch, do Turynu. Jest opcja taka, żebyśmy sobie wzięli lot do Mediolanu i z Mediolanu pociąg do Turynu. Taki jest plan. Czekam, aż Olaf odpowie. Mam pociąg za 2 godziny, także <laughs> trochę sobie poczekam, ale oglądam sobie mecz Juventusu, także no, taki mały update ode mnie. To będzie bardzo śmieszny vlog generalnie, to już to mogę wam zagwarantować. Myślałem, że dzięki aplikacji mObywatel można normalnie sobie lecieć wszędzie. Pokazywałem już wielokrotnie w pociągu. Zawsze przychodziło, a się okazuje, że międzygranicznie nie można. Głupio, bo wiecie, to nie jest coś, że czegoś zapomniałem, że zapomniałem, no teoretycznie zapomniałem dowodu osobistego, znowu będzie gadać baba, kiedy ja mówię. Mam nadzieję, że jeszcze się uda do tego Turynu dotrzeć, bo będzie mi naprawdę strasznie głupio. I cześć, jakaś dziwna akcja. Śniło mi się, że już byłem przy bramkach do Turynu. Miałem lecieć, ale zapomniałem dowodu. Ale jaja. Całe szczęście, że to się nie wydarzyło naprawdę. Całe szczęście, prawda? Panie i panowie, mały update. Dzisiaj mamy 3 kwietnia i mamy dzisiaj poniedziałek. Jutro ja mam pociąg o 5 rano, żeby z Poznania dojechać do Łodzi. Potem z Łodzi jest samolot o 11 do Mediolanu.
Potem z Mediolanu musimy się dostać na dworzec w Mediolanie i z dworca w Mediolanie musimy się dostać pociągiem do Turynu. Czeka nas całkiem intensywny dzień, nie będę ukrywał. Jest to taki gonienie marzeń, prawda? Żeby gonić marzenia za wszelką cenę, żeby gonić marzenia. Głupio byłoby odpuścić taki mecz, bo jednak powód, dla którego nie ma nas aktualnie we Włoszech, jest <sighs> nieważne. Aktualnie jest 16:42 3 kwietnia, a o godzinie 5 mam pociąg. Także będzie ciekawe. Witam serdecznie, godzina <clears throat> 4:40. I co? <laughs> Jedziemy do Łodzi. 4 godziny. W sensie można byłoby szybciej, ale bym pewnie nie zdążył. Wziąłem dowód. Wyjątkowo. Jakie masz zdanie na temat lotniska w Łodzi?
Czuję się, jakbym był na PKP.
Aktualnie jesteśmy przed
Przed czym? No dobra, jak to nazwiesz?
Bridge 3 i <laughs> już raz pokazałem dowód.
Wygląda jak jakieś nowoczesne muzeum. Ale dobre było to, jak to stoimy tam i jak jesteśmy jedynymi klientami dzisiaj, bo dzisiaj jest 2,5 lotu <laughs> i każdego tam przeczepią, kurde. Już myślałem, że mnie FBI zaraz ściągnie, bo wiesz, mam rękę niedomytą czy coś.
Ja dostałem bardzo fajnie wymasowany.
Mamy chociaż taką pewność, że tory są równiutkie od samolotów.
Czy pochwalić, co się właśnie wydarzyło?
No i samolot się opóźnił. Może przy odrobinie szczęścia jeszcze się opóźni 5 godzin, będziemy mieli zwrot.
Mamy 40 minut opóźnienia przy dobrych wiatrach i to opóźnienie potrwa jeszcze 5 godzin, to zwrócą nam 600 euro.
Ale to chyba działa na loty poza Europę.
Mamy generalnie co? Pociąg na 17:10. W Bergamo będziemy teraz o 16:00, a musimy z tego Bergamo się dostać na stację w Mediolanie.
Szanowni Państwo, z przykrością informujemy, że odlot samolotu Ryanair rejs numer FR9891 do Mediolanu Bergamo będzie opóźniony z powodu późnego przylotu z poprzedniego odcinka.
Z przykrością. On po cichu mówi.
Przepraszamy Państwa za wszelkie niedogodności. Dziękujemy za uwagę.
Jesteśmy teoretycznie w Mediolanie, ale praktycznie jesteśmy 800 km od niego. Trzeba było wziąć ten droższy.
Torino!
Daj mi spokój.
Torino!
Całe życie czekam na ten moment, żeby nagrać stadion Juventusu, a gościu sobie gada o problemach z żoną aktualnie.
Jesteśmy już pod stadionem i zdarzyła się bardzo śmieszna sytuacja, mianowicie, może Ola wytłumaczy, co się wydarzyło.
Jak ja zostawiłem plecak w taksówce, kurwa, no przecież spojrzałem się tam, no. Tylko że akurat gościu musiał mieć czarne siedzenie, jak plecak jest czarny.
Dowód zapomniany, plecak zapomniany, także mówię, Olaf poszedł parę poziomów wyżej. No i zobaczymy, kto to przebije, nie? <laughs> Może być ciężko z przebiciem zapomnienia plecaka. Ale plus jest taki, że gdybym ja zapomniał plecak, to ja bym się nie wydostał z Włoch, bo jechaliśmy taką taksówką, że gość był wzięty z jakiegoś postoju, w ogóle nie miał, to nie był Uber.
Ja tam nie...
Pierwszy lepszy gość z postoju, płaciliśmy gotówką, także no.
No nie.
Część Olafa zostanie we Włoszech, to na pewno. Proszę Państwa, na meczyk idziemy.
Tylko 6 euro.
Pomimo wszelkich niepowodzeń, wszelkich przeszkód, mamy to.
Ale żeś trybunę wybrał, ty!
Ten chłop, on będzie robił dymy. Oby był gol, oby nie było 0-0. Jak będzie 0-0, to będzie fatalnie. No, zobaczymy.
A jak będzie na przykład 0 do 11 dla Interu? Zobacz, co oni za gówno tam reklamują.
Na razie pierwsza połowa za nami. Aktualny bilans Olafa to 3 piwa albo 2 i jedna pizza. Co powiesz na ten temat?
3 to raz, a 2, jak to będzie kolejne 0-0, na którym będę, a to jest chyba już trzecie na stadionie, a byłem na 4 meczach tylko, to się zderzygą.
Chłopie, 83 minuta!
Dobrze!
Jezus! Ale ten wyjazd to byłby idealne podsumowanie. Gdyby to było 0-0, byłoby idealne podsumowanie tego wyjazdu. O, ale uratował.
Jezus, dziękuję, Quadrado!
Karnej. Karnej dla Interu, proszę Państwa. Ostatnia minuta spotkania. No tak musiało być, tak musiało być. No, kurde, nie mogło być za dobrze, nie? Nie mogło być za dobrze.
Spokojnie, spokojnie. Ale unlucky! Ale wiecie co, chociaż mam swój plecak. Nie, nie mam.
Lukaku nie ma! Lukaku! Lukaku nie ma! Lukaku!
Tak, uznał, że strzeli karnego i dostanie czerwoną kartkę. Zrobił swoje, zrobił robotę, nie? Zrobił robotę. Dymy, dymy. Ale dymy, co jest? Ej, co, proszę państwa, po meczu. Fajny, fajny mecz, no kurde, dla widza fajny mecz, nie?
Pierwsze 70 minut, naprawdę, wolałbym przytrzasnąć swoje... Nie, no nie, nie było to najlepsze spotkanie przez pierwsze 70 minut, ale ostatnie 20 oddało, no.
No nie było, ale ostatnio, no, ostatnie 20, kurde.
I ostatnie 80 sekund to już w ogóle majstersztyk, oczywiście po gwizdku.
To już takie dymy. Ale co, plus jest taki, że na przykład Inter zgarnął dwie czerwone. Dużo plusów nie ma. Prawie mieli gola strzelić. Nie było 0-0, to jest dobry, dobry, dobrze.
Tak się bałem o to 0-0, co ja przychodzę, to jest 0-0.
Ale ta końcówka.
Barcelona-Malaga 0-0. Pierwszy remis Barcelony od XVII wieku. Teraz przychodzę na Juventus, 70 minuta 0-0.
Ale Juventus tak robi.
Nic się nie dzieje. I to Milik nie trafił z 5 metrów.
Tak. No dobra, no co, teraz musimy się dostać do hotelu. O chłopie, to będzie dopiero challenge.
Jak dostać się do hotelu mam w moim plecaku. O tutaj!
Godzina jest która w sumie godzina? 12. 22 mamy wylot i musimy spędzić co najmniej 9 godzin w Turynie, przez ranę. Naprawdę dramat. Nie wiem, czy można gorzej spędzić czas niż 9 godzin w Turynie. Chyba nie można. Właśnie idziemy sobie znowu na stadion. Olaf spał 8 godzin w ciągu 2 dni. Jak widzicie, jest pełen energii.
Zostawiłem plecak u taksówkarza. Dogadaliśmy się po prostu, że złapiemy się pod stadionem, no i po prostu muszę znaleźć jedną z białych taksówek i otworzyć drzwi i liczyć, że ten plecak będzie tam na ziemi.
10 taksówek, jedna z nich możliwe, że zawiera plecak. Która to jest z nich? No nic. Plecaka nie ma.
Znaczy jak nie ma? No jest.
No jest, ale...
On jest po prostu w taksówce. Ja go nie zgubiłem, ja go pożyczyłem.
Albo jest w domu tego pana taksówkarza, który uznał, że nie ma dowodu na to. On tak naprawdę, w sensie...
Nie ma dowodu.
<laughs> Dobra, kurwa. Generalnie mógł sobie wziąć ten plecak, no bo taksówka była wzięta dosłownie z postoju. Nie płaciliśmy kartą, była gotówka, to nie był żaden Uber ani nic. On sobie może ten plecak wziąć, to po prostu.
Po prostu mi się wydaje, że on go po prostu potrzebował na dzisiaj i sprawdził, kiedy mam lot i przyjedzie na lotnisko, żeby mi go przekazać.
Zdecydowanie, zdecydowanie. Jesteśmy, proszę Państwa, we Włoszech. Tak wygląda typowa pizza włoska, tymczasem Olaf. Kurwa, pizzę kebab we Włoszech.
To ma 8000 kalorii. Chciałem spróbować tradycyjnych włoskich klimatów, więc wziąłem pizzę z kebabem.
Przyszliśmy odwiedzić Olafa Iweko. Normalnie stoi sobie na środku drogi. Jakie kursy na to, że kiedy się kapnie?
Jeden, nie, ten gościu za nim już powoli dochodzi do niego, że co tak długo, czemu nie jedzie? Może jak długo będą trąbić, to odjedzie.
Niesamowite. We Włoszech mają taki luz.
Chłop czekał co najmniej, myślę takie 4-5 minut.
I to takie solidne.
Takie solidne. Na gościa, no auto stało.
Na autowidmo.
Włochy, proszę Państwa, stan umysłu. Lotnisko w Turynie, proszę Państwa. Ja <laughs> mam plecak, mam wodę. Natomiast Olaf ma wodę, ale czy ma plecak? Nie odpowiem na to pytanie. Dzwonił taksówkarz, coś powiedział, znalazł może ten plecak.
Po moim przyjeździe liczba plecaków w Turynie wzrosła o jeden.
To prawda. Polski plecak. Unikat.
Chciałem, żeby po prostu pozwiedzał sobie Turyn.
Ale to jest mi ciekawe, że ten gość w ogóle nic, ponoć nikt nie dzwonił, że jakiś plecak został znaleziony. Najprawdopodobniej znalazł ten plecak. Najprawdopodobniej nie powie, że znalazł ten plecak. Po prostu weźmie ze sobą, no i...
Znalazł, ma już ten plecak. Może powiedzieć, ej, jakby mój numer został zapisany, nie?
No ma.
Ale nie, wywalone jaja. Po co mam go oddawać?
Nie oddam plecaka. <laughs> Trzeba wrócić jeszcze. Która jest godzina? 19:30. 3 godziny do lotu. Uwielbiam siedzenie na lotnisku i...
Tak, 3. Mhm. Alvin mówi 3, to jest 3:57.
Jest 19, jest 19:30.
No.
I 3 godziny do lotu zostały.
No tak, 3 godziny, a o co ja powiedziałem? Nie wiem, ja zerknąłem na godzinę.
Racja. <laughs>